Dzień dobry, pracoholicy i ci, którzy udają, że nimi są. Dziś o pracy, tym wspaniałym zajęciu, które pozwala nam zarobić na życie, aby mieć za co pracować. To jest pętla. Czy pętla? No właśnie. Kiedyś praca to był jeden etat. Teraz kariera to pion i poziom. Trzeba być elastycznym, proaktywnym i zawsze dostępnym. A jak się nie da, no to jesteś nieefektywny. I te spotkania, które spokojnie można by streścić w jednym mailu. Te, na których wszyscy udają, że słuchają, a tak naprawdę w myślach zastanawiają się, co zjedzą na lunch. Wszyscy gracie w tę grę? Prawda? Przyznać się. Mówią o work-life balance, ale umówmy się, czy to nie jest mit? Kiedy się kończy work, a zaczyna life? Kiedy sprawdzasz maile o 23, bo szef wysłał coś pilnego. Praca weszła nam do domu, do łóżka, do wakacji. Bo przecież musisz być na bieżąco. Z czym? Z kolejnymi mailami, które mogły poczekać przecież do rana. I tak sobie pracujemy, udając, że nasza praca ma sens, a tak naprawdę liczymy dni do weekendu. I czekamy na ten moment, gdy ktoś w końcu powie, że można po prostu nic nie robić. Czujecie, że wasze życie to jeden wielki projekt, a odpoczynek to po prostu inne zadanie, to witam w klubie. Jesteśmy tymi, którzy w piątek po południu mówią: uff, w końcu weekend, a w niedzielę wieczorem: kurczę, jutro już poniedziałek. Zostawcie komentarz, jeśli też macie dość maili po godzinach. I pamiętajcie, lajkujcie, udostępniajcie, bo to nasza jedyna szansa na work-life balance na tej platformie. Do zobaczenia.